Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na kanale Doriska90 w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Mam tutaj dość takie spore zakupy. No i jeśli jesteście oczywiście zainteresowani również tego typu filmami, no to zapraszam Was do oglądania. Ekologiczny żwirek dla kota. Takich większych rzeczy kupiliśmy jeszcze sobie mopa nowego. Ja chociaż w zeszłym miesiącu, czy nawet na początku tego kupowałam nowego, ale tamten się nie sprawdził. No i teraz wzięłam z Viledy. W Lidlu był akurat w promocji za 19,99, czyli on ma tutaj te dwa wymienne wkłady i myślę, że na pewno lepiej się spisze niż ten mój. No i tutaj już lecimy po kolei z reklamówkami. Mam tutaj 1,5 kilo bananów, oczywiście tych bio i jak najbardziej zielonych, bo ja takie najbardziej lubię. I zapłaciłam za nie 3,02 euro. Za te wszystkie zakupy zapłaciliśmy około 120 euro. A tak, zwykły jakiś chleb z ziarnami dla Wojtka do pracy. Są tutaj też rzeczy, które będą właśnie pokazane w tym filmiku w teście niemieckich słodyczy, które mam właśnie zamiar nagrać z mężem. Pewnie jak Wy ten haul oglądacie, to już ten filmik jest na moim kanale, więc ja ich tutaj Wam nie będę pokazywać. Albo w sumie może Wam i pokażę, bo pewnie to będziecie już oglądać po filmie. Worek klementynek, koszelka, sałata, 15 brokuł. W sumie mam dużo takich warzyw, bo prawie wszystko mi się w lodówce skończyło, oprócz masła i światło w mojej lodówce nie ma nic. Papryki, taki trójpak, kosztował chyba też w promocji 90 centów. Pomidorki za euro 99 opakowanie. W Lidlu był olej nie rzepakowy, tylko słonecznikowy za 99 centów, czyli 4 zł. Też wzięłam, na pewno się przyda do smażenia. Buraczki, nie wiem, czy w Polsce też są dostępne, ale tutaj można kupić właśnie takie po 4 albo po 3 pakowane, zależy jakiej wielkości, to jest chyba pół kilo, tak, pół kilo i one są chyba za 99 centów, czasami euro coś. No i właśnie bardzo fajnie, bo one są już ugotowane, tylko zetrzeć sobie na tarce, dodać inne składniki. Surówka gotowa. Tutaj Wojtek sobie wziął jakąś taką mieszankę, chyba to 3 euro kosztowało. No i tutaj macie wszystko właśnie Marsy, Twixy, Bounty, Milky Way i tym podobne cukierki. Moja wegańska mortadela ze szczypiorkiem. Chyba euro 40 czy euro 50 ona kosztowała.
I tutaj mamy jeszcze jakieś bułki. Tutaj są zwykłe, takie białe, chyba jakieś kajzerki czy coś Wojtka. 19 centów za sztukę, a ja sobie wzięłam takie za 30 chyba 5 centów, po prostu z pestkami słonecznika ciemne. No, pierwsza reklamówka za nami, przejdźmy teraz do drugiej. I tutaj to, co już widzieliście w filmie z testem, jakieś czekoladowe chipsy, to sobie akurat je Wojtek wybrał. Nie wiem, ile kosztowały, bo no tak jak mówię, to on wybierał, ja na ceny nie patrzałam. Gdzieś paragon mam, ale chyba w torebce został. On sobie wziął też Nutellę and Go. O, tutaj jakieś roll mopsy nam wzięłam. Śmietanę tą taką gęstą. Jemu do mizerii. Oczywiście jak teraz ktoś powie, że miałam być weganką, a nie jestem, tak jak Wam mówiłam, staram się jeść wegańsko, ale stuprocentową weganką nie jestem, mięsa nie jem, czyli można powiedzieć, że jestem wegetarianką. No ale w sumie produkty odzwierzęce też staram się ograniczać. Tak, kolejna rzecz, którą wziął sobie Wojtek, jest to Milky Way Crispy Rolls. Ja sobie wzięłam jeszcze wegańskie, waniliowe mleko sojowe. Euro chyba 50 czy euro 99, więc w sumie cena dość przystępna. Za euro 99 taka wielka paka. Jest tu chyba kilogram, tak, kilogram dużych winogron. Orzeszki Mezomix. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to pół Fanta, pół cola. To akurat Wojtek sobie wziął do picia, a moje picie jest tutaj? Tak. A ja sobie wzięłam Vio Bio Limo czarne z guaraną za 99 centów. Jest to taka czekoladka w środku z truskawkową panna cottą. Kolejna rzecz, którą wziął sobie Wojtek, to są Dajmy. Ale to już nie będę Wam tak dokładnie pokazywać, bo to sobie zobaczycie właśnie w tamtym filmie. Ja wzięłam sobie z krainą lodów te takie, wiecie, pieniążki czekoladowe. Kolejna rzecz to też jest moja koala, misie z jakimś mlekiem w środku. To są chyba wszystkie rzeczy, które mieliśmy kupione do testu. Do mycia paneli General, koszt chyba euro 99. I tutaj takie coś a la Domestos, tylko że Frosch, cytrynowy. Ja go kiedyś kupowałam do pracy, ładnie pachniał, więc postanowiłam, że w domu sobie też go kupię. No, druga reklamka za nami, została trzecia, ostatnia. Tutaj widzę, że miejsce na karcie mi się kończy. Mam nadzieję, że zdążę nagrać dla Was do końca to. O, tutaj jeszcze może jednak nie wszystko do naszego testu, bo tutaj jeszcze Wojtek wziął sobie jakieś paluszki o smaku pizzy i one też były bardzo tanie, chyba euro 29 za taki czteropak. Więc jutro będziemy próbować. I ja jeszcze wzięłam sobie takie kokosowe ciasteczka.
Nie pamiętam, ile kosztowały, więc tutaj Wam dokładnie nie powiem, ale też na pewno nie więcej niż 2 euro. O, to coś, co musi iść do zamrażarki. Jest z Lidla wielka paka panierowanego łososia. I tutaj jest 960 gram i kosztował on 4 euro. Za 4, coś niecałe 5 euro, taka wielka kilowa paka sera. Wojtek będzie miał do pracy i do tostów. Gouda XXL. To było akurat z Lidla, też z Lidla to ja już sobie wzięłam ricotta i szpinak w tortellinie. Makrele, również z Lidla. Kolejny łosoś. Trucizna dla kota, czyli Felix. Wiem, że powinnam ją odżywiać dobrym jedzeniem, ale na razie jestem na etapie poszukiwania jakiejś odpowiedniej karmy dla niej. Tutaj Wojtek sobie wziął jeszcze jakieś delicje pomarańczowe. Ja wzięłam dla niego do tostów taką tutaj szynkę gotowaną. No i w sumie tutaj jeszcze, aha, też do testu Mikado, to nie są Mikado, tylko to są inne paluszki w czekoladzie, ale to też zobaczycie później. Sałatka z czerwonej kapusty. Ona jest bardzo tania w Lidlu, 49 centów, więc taki słoiczek na pewno nam na 2-3 obiady starczy, więc opłaca się. Następnie pieczarki, nie wiem dlaczego 79 centów kosztowały białe, a euro 9 te ciemne. Nie wiem, w czym jest różnica, ja tylko widzę różnicę w kolorze. No, tutaj jeszcze jakieś nogi. Tak, łódka dla Wojtka. Gotuję mu jakiś rosół albo coś w tym stylu. Nie, to chyba nie była łódka. Nie, co ja mówię, to są skrzydełka. A łódka mam tutaj drugą paczkę. No i czy to wszystko? Nie, jeszcze ogóras, kukurydza. Ja zawsze kupuję w Lidlu te takie malutkie opakowania, bo jak otworzę dużą, to w sumie nie mam co z nią zrobić, a taka mała, bardzo fajna właśnie, czy do sałatki, czy nawet jak gotuję jakiś tam sos, czy na jakąś inną potrawę, to właśnie taka malutka puszeczka mi w zupełności wystarczy. I ostatnia rzecz, Mr. Muscle, płyn do mycia właśnie kuchni. No i kochani, to by było na tyle. Może się wydawać dość dużo, no ale tutaj mam też sporo produktów tych, co właśnie zakupiłam do tego testu.
słodyczy z Niemiec. No i to w sumie oprócz chleba, no to powinny nam te zakupy wystarczyć spokojnie na tydzień. No i to chyba na tyle. Dajcie znać, czy Wam się podobało, który produkt najbardziej Wam przypadł do gustu. A ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia. Mam nadzieję, że mnie tutaj też dobrze widzicie, bo jest już bardzo ciemno, jest godzina 20, chyba pierwsza czy druga, nawet nie wiem, bo tutaj w tym pomieszczeniu akurat nie mam zegarka. No i w sumie teraz Wam życzę miłej nocki, a jeśli oglądacie to rano, no to życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!